Cześć, z tej strony Marek z CR SOFT. Kontynuując temat uchwytu, który wyrysowaliśmy w poprzednim odcinku, powiemy sobie teraz, jak stworzyć szafkę kuchenną, która będzie odpowiednio działała z tym uchwytem. Tutaj oczywiście wiele będzie zależało od tego, w jakim programie pracujemy, bo jeżeli ktoś pracuje na przykład w programie CAD Decor, który nie ma wewnątrz wbudowanych jakichś specjalnych funkcji kuchennych, to możemy tutaj taką szafkę sobie narysować i zrobimy ją za pomocą elementów dowolnych. Natomiast w przypadku programu CAD Decor Pro lub programu CAD Kuchnie możemy skorzystać jeszcze z narzędzi wbudowanych w programie, to jest z edytora własnych szafek. No i zobaczmy, gdybym chciał na przykład sobie zrobić szafkę o wymiarze, o szerokości 60 cm i powiedzmy 80 cm wysokości z jakimś tam 8-centymetrowym cokołem, no i oczywiście frontem i uchwytem takim, jak tutaj sobie narysowaliśmy. I tutaj zrobię to w następujący sposób. Narysowałem sobie prostokąt, to jest zarys jak gdyby gabarytu mojej szafki. Drugim elementem, który będę chciał sobie w tym miejscu zrobić, to będzie lekko cofnięty cokół do tej szafki i ten cokół mogę sobie tutaj cofnąć o powiedzmy tam, no niech to będzie jakieś 3,5 cm w lewo i narysuję tutaj linię po prostu dzielącą tą szafkę na pół. To jest ta czerwona kreska, która w tym momencie powstała. To będzie linia naszego cokołu. I teraz mogę zbudować sobie tą moją szafkę. Najpierw kliknę sobie na tej linii i mogę zrobić obudowę, obiekt typu obudowa, który będzie się nazywał. Znaczy to oczywiście jest symboliczny obiekt, mógłbym zrobić też równie dobrze obiekt typu cokół. <clears throat> Tu nie ma większego znaczenia, może nawet ten cokół będzie lepszy, troszeczkę, bo będzie miał jakąś swoją grubość. Określam jego położenie na poziomie 0, wysoki na 8 cm, no i szeroki powiedzmy tam, nie wiem, taki cokolik, no niech będzie z płyty 18, miał grubość tyle co płyta meblowa, ale oczywiście może to być jakakolwiek inna wartość w tym miejscu. Narysował mi się on po lewej stronie tej linii, którą narysowałem, więc jak gdyby tą odległość od początku szafki mam zachowaną. W tym miejscu jeszcze by nazwał na przykład nową warstwę, znaczy warstwę tego obiektu na przykład cokół. Może bez polskich znaków, ale niech tak się to nazywa. W efekcie końcowym powstało nam takie coś tutaj, jak widzicie, ten kawałek deski.
Drugi element, który stworzę, to będzie obiekt typu podest, ale będę go generował z kształtu tego prostokąta, więc tutaj klikam w ten kształt i robię podest. Umieszczam go na poziomie 8 cm, czyli kładę go na tamtym elemencie, który wygenerowałem wcześniej i generuję mu wysokość powiedzmy 80 cm. Tym razem nazwę go korpus. To oczywiście jest uproszczona forma rysowania. Powstała nam taka bryła, jak tutaj widzimy. No i teraz do tej bryły jeszcze będę chciał przykleić front. Tak? Ten front będzie, on zwykle front jest troszeczkę węższy niż szerokość <clears throat> naszego korpusu. Zatem odmierzę sobie tutaj odległość w tym kierunku, powiedzmy 2 mm i odsunę go troszeczkę też od krawędzi korpusu, powiedzmy tam, no niech będzie ze 2 mm, tak pewnie w rzeczywistości tak ze 2 mm taki element się nam odsuwa. To samo powtórzę tutaj na dole, czyli też narysuję sobie kreskę do góry 2 mm i w prawo 2 mm. Teraz między końcówkami tej kreski, którą narysowałem, narysuję linię, która będzie o tutaj taką linią tego naszego frontu i wygeneruję z niej element typu cokół od poziomu. I tutaj teraz mieliśmy tam 80 mm wysokość cokołu. Zrobię poziom 82, czyli te 2 mm jeszcze sobie z dołu dodam. I wysokość tego obiektu zdefiniuję troszeczkę mniej, o 4 mm, bo z góry też będę chciał ściągnąć 2 mm, więc tutaj będzie 796 mm. No i nazwę to sobie front. To jest oczywiście najprostszy przypadek szafki, którą sobie rysujemy. O, i teraz mielibyśmy taką zwykłą szafkę na przykład już narysowaną, jeżeli chodzi o ten nasz rysunek. Natomiast pamiętajmy o tym, że ponieważ chcemy zrobić szafkę pod ten uchwyt UKW, który sobie narysowaliśmy, to ten front z przodu musi być troszeczkę niższy. On musi być jeszcze o 36 mm niżej. Tutaj zrobię 760 mm. Klikam rysuj. To będzie w efekcie końcowym będziemy mieli coś takiego. No i teraz w tym miejscu, na tym froncie potrzebujemy sobie jeszcze umieścić nasz uchwyt, który już zrobiliśmy sobie wcześniej w poprzednim odcinku. Obrócę go o 90 stopni w osi X Tak, i przeniosę ten uchwyt tu, stąd, za pomocą funkcji przesuń dwa punkty na tą górną krawędź tego mojego frontu, który zrobiłem. No i zobaczmy w wizualizacji. Teraz mamy te dwa obiekty, czyli mamy korpus, może wyróżnię go jakimś tutaj kolorem ciemniejszym. Mamy nasz blat, front, przepraszam, i nasz uchwyt, który tutaj też może mieć jakiś tam własny kolor, pewnie jakiś odcień szarości i zrobimy go sobie z jakimś tam odbiciem i chropowatością. Będziemy mieli taki chrom w tym miejscu. O, i tak by wyglądała nasza szafka z tym uchwytem. Oczywiście to jest prosty model szafki do wykonania w zasadzie w każdym programie, czy to będzie CAD Decor, CAD Kuchnie, czy CAD Decor Pro, nie ma to większego znaczenia. Rysunkowo możemy to zrobić w każdym programie i użyć ten front. Oczywiście gdybym potrzebował mieć szufladę na przykład tutaj w tym miejscu, to robię w analogiczny sposób po prostu dwa fronty mniejsze z uwzględnieniem tego uchwytu. To już chyba zasada została wyjaśniona i jest oczywista dla każdego, kto chciałby takie coś stworzyć. Jeżeli filmik Wam się podobał, to proszę o polubienie i do usłyszenia przy kolejnej okazji.